Dzień dobry. Dzisiaj będziemy mówić o śrucie rzepakowej. Śruta rzepakowa to jest produkt uboczny w procesie tłoczenia oleju z nasion rzepaku. Nasiona rzepaku nawilża się i podgrzewa do około ośmiuset stopni Celsjusza, a następnie poddaje tłoczeniu na prasach. Wytłoczony olej podawany jest do dalszego przerobu, natomiast uzyskany wytłok, określany jako makuch, zawiera około dziesięć do dwunastu procent tłuszczu. Żeby odzyskać tłuszcz, makuch poddawany jest ekstrakcji rozpuszczalnikami organicznymi, głównie heksanem, i wtedy otrzymujemy produkt końcowy, czyli to, co nas interesuje, poekstrakcyjną śrutę rzepakową, która zawiera tak od dwóch do czterech procent tłuszczu. Śruta poekstrakcyjna rzepakowa charakteryzuje się niższą wartością pokarmową niż śruta poekstrakcyjna sojowa. Zawiera ona mniej białka niż śruta sojowa, natomiast więcej włókna, co obniża strawność składników pokarmowych i jej wartość energetyczną. Białko śruty poekstrakcyjnej rzepakowej zawiera mniej lizyny, a więcej metioniny niż białko soi. W zależności od technologii produkcji i odmian rzepaku, w śrucie rzepakowej może występować więcej substancji tak zwanych antyodżywczych. Jest to czynnik ograniczający jej stosowanie w paszach dla zwierząt. Surowcem, z którego obecnie produkowana jest śruta poekstrakcyjna sojowa, są nasiona rzepaku podwójnie ulepszonego, tak zwane dwuzerowe. Charakteryzują się niską zawartością substancji anty-, antyodżywczych, czyli kwasu erukowego, który jest odpowiedzialny za gorzki smak śruty rzepakowej, i glukozynolanów, które negatywnie wpływają na pracę tarczycy. Praca tarczycy odpowiada między innymi za odpowiednie przyrosty. Śruta rzepakowa jest bogatym źródłem składników mineralnych oraz niektórych witamin z grupy B. Śrutę z rzepaku dwuzerowego możemy stosować w żywieniu wszystkich gatunków zwierząt gospodarskich. Większe ilości stosujemy w żywieniu przeżuwaczy. Świnie mogą otrzymywać śrutę rzepakową jako jedyne źródło białka, ale w końcowym okresie tuczu. Nie nadaje się dla prosiąt i dla loch karmiących. Dla pozostałych grup produkcyjnych pasze te powinniśmy stosować z innymi komponentami białkowymi, na przykład śrutą poekstrakcyjną sojową. W paszach dla drobiu czynnikiem ograniczającym zastosowanie śruty rzepakowej dwuzerowej jest również duża zawartość włókna, dlatego bezpiecznie jest ograniczyć jej udział w mieszankach do około dziesięciu procent. W Polsce powszechnie dostępne są również makuchy rzepakowe. W porównaniu ze śrutą poekstrakcyjną rzepakową mają wyższą zawartość oleju. Śruta zawiera tak od dwóch do czterech procent oleju, a makuch około jedenaście procent, a niższą białka. Makuchy rzepakowe, podobnie jak śruta poekstrakcyjna, mają zastosowanie przede wszystkim w żywieniu bydła, są natomiast ograniczane w mieszankach dla trzody i drobiu.
Z danych z dwa tysiące osiemnastego roku wynika, że polscy producenci wyprodukowali trzy miliony ton rzepaku. To jest jedyna roślina oleisto-białkowa uprawiana na taką skalę w naszym kraju. Z tych trzech milionów ton pięćdziesiąt procent eksportujemy. Jesteśmy trzecim producentem rzepaku w Europie, zaraz po Niemczech i Francji. Generalnie w naszym kraju jest tendencja, że jedynym zamiennikiem śruty sojowej G M O jest rzepak. Niewątpliwie rzepak to jest tańsze źródło białka, ale ma więcej włókna. Warto wspomnieć, że według badań, pomimo tego, że śruta sojowa ma więcej białka, to białko ze śruty rzepakowej ma większą podatność na rozkład w żwaczu, czyli śruta rzepakowa taniej karmi bakterie żwaczowe. W praktyce jeden kilogram śruty rzepakowej odpowiada siedmiuset siedemdziesięciu gramom śruty sojowej. Pamiętajcie pewnie o tym, że mamy teraz zmiany w prawie. Zapotrzebowanie na roślinne komponenty wysokobiałkowe, do których właśnie zalicza się śruta rzepakowa, miały do tej pory tendencję wzrostową. Ale sytuacja może się zmienić ze względu na cofnięcie bezwzględnego zakazu skarmiania mączek mięsokostnych w żywieniu trzody i drobiu. Może to spowodować pewne zawirowania na rynku, dlatego że mączki mięsno-kostne są, e, bardzo bogatym komponentem zawierającym białko. I warto teraz obserwować rynek i patrzeć, co się będzie działo, e, w dalszym czasie. Jeżeli chodzi o śrutę rzepakową i o żywienie w przypadku przeżuwaczy, to pamiętamy o tym, że żeby zastąpić śrutę sojową tą rzepakową, powinniśmy zastosować przynajmniej cztery komponenty, żeby rzeczywiście pokryć to zapotrzebowanie w dawce pokarmowej dla bydła. To tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę.